Siemanko. <clears throat> E, sobota. Nie planowałem używać samochodu, ale pojadę, ponieważ muszę go rozruszać. E, dzisiaj chcę mówić o czymś zupełnie innym. Dzisiaj chcę mówić o bólu głowy. A więc tak, dzisiaj chcę mówić o tym, jak ból głowy skutecznie może udaremnić e, plany i e, skutecznie może e, wyłączyć kogokolwiek z, z życia. Ja bóle głowy miewam średnio raz na miesiąc. I właśnie wczoraj, wczoraj łamane na dzisiaj, jest ten ból głowy, przechodzi, ale kto mnie zna, wiedziałby, patrząc na mnie dzisiaj, że, yy, że mnie boli głowa lub też bolała mnie głowa. Muszę otworzyć troszeczkę okna, bo ciekawy jestem, jak będzie słychać. Testuję cały czas tego GoPro. E, muszę zrobić też na żywo transmisję, przetestować. Dobra, a więc jadę do sklepu. Tak jak mówiłem wcześniej, nie jechałbym, nie używałbym samochodu, ponieważ nie planowałem, nie używałem cały czas, ale muszę go rozruszać, muszę się przejechać. <coughs> Za cztery dni, za cztery dni, dzisiaj jest sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, w czwartek rano, w środę w nocy jadę do Polski. Dołączam do dziewczyn na parę dni i jadę do... A więc, co się wydarzyło? Widzicie, mm, dopiero co nagrałem wideo mówiące o tym, dlaczego jestem na YouTubie codziennie i to wideo yy, zatrzymało lub też przy tym wideo przestałem być codziennie, tak? Yy, planowałem zrobić wideo wczoraj rano, nie wyszło. Yy, potem sobie powiedziałem, a zrobię po południu. Po południu wróciłem już z bólem głowy. Yy, I ból głowy tak naprawdę migrena uniemożliwia cokolwiek. Uniemożliwia e, e, funkcjonowanie prawidłowe, uniemożliwia e, bycie w towarzystwie, uniemożliwia realizację planów. Jakoś e, szczęśliwie, albo nie wiem jak to nazwać, ale nigdy chyba nie musiałem pracować z takim bólem głowy. E, jakoś, chociaż parę razy musiałem, parę razy robiłem to. Parę razy pracowałem, czy to robiłem zdjęcia, czy to pracowałem dla kogoś i było to z bólem głowy i musiałem jakoś to ukryć, czy po prostu zagryźć zęby i zrobić to, co musiałem zrobić. Mm.
Jaka jest geneza? Tak, czyli czemu powstają te bóle głowy? Ja mogę, ja mówię o swoim przypadku, ja mówię o tym, co ja czuję, jak ja to interpretuję i, i pod co ja mogę to podpiąć. Nie mówię o tym, dlaczego ty masz ból głowy, mówię o tym, dlaczego ja mam ból głowy i dlaczego e, ja go rozwiązuję. A więc po pierwsze, e, w momencie, kiedy... E, dlaczego jestem takim dużym wielbicielem kawy? Przede wszystkim, bo muszę ją pić. I wiem, teraz powiesz, bo jesteś uzależniony, bo to, bo tamto, bo głowa się uzależniła, czy ciało się uzależniło. Możliwe, że tak, w pewnym stopniu. Możliwe. Nie wiem, ale w momencie, kiedy nie wypiję kawy rano, a próbuję teraz nie pić jako pierwszy napój, mm, próbuję nie pić przez pierwszą godzinę chociaż, półtorej, dwie bym chciał docelowo, ale próbuję nie pić tej kawy tak od razu. I właśnie, to jest jeden z powodów. Nie wypiję tej kawy, może później mnie boleć głowa. Śmieszne, ale prawdziwe. Yy... Może. Yy... No to, to tak jak nie, nie zjesz, możesz być później głodny. Właśnie w ten sam sposób, tak? Yy... Możliwe, że mi nie musi boleć od razu ta głowa, czy też w późniejszym czasie, ale naprawdę yy, to jest, jest moment, gdzie ja czuję, że zaczyna mnie boleć lub też będzie mnie zaczynać boleć. Śmieszne, ale, ale tak jest. A yy, i dodaję dwa do dwóch, aha, nie piłem, nie piłem tej kawy. Drugie, druga sprawa, przebywanie w yy, dusznym środowisku. To troszeczkę co robię teraz, ale ponieważ jest tu duszno, nie otworzyłem tych przednich okien, mam włączoną klimatyzację, ale tak czy inaczej jest duszno. Eee, jest dzisiaj gorąco, samochód nie był używany, więc jest taki, nie jest tak gorąco jak wczoraj. A właśnie, wczoraj przebywałem na pełnym słońcu. dwunasta. W zasadzie od jedenastej do czternastej z groszami. Na pełnym słońcu. Było mało cienia, ponieważ było mało cienia, a byłem w pracy. Tak, yy, robiłem sesję za zaręczyny, oświadczyny w zasadzie. Yy, niespodziankowe, za, jakby to nazwać, yy, nieoczekiwane. W każdym razie yy, były, były oświadczyny, gość się oświadczył, yy, ona nie wiedziała i po prostu było to ukartowane. Yy, I no nie mogłem jakby przenieść tego, mieliśmy to umówione, oni byli w bardziej komfortowej sytuacji, bo oni byli w cieniu, ja byłem, ja byłem w pełnym słońcu przez dłuższy czas.
E, I tak, ból głowy u mnie e, oznacza to, iż e, jestem wyłączony z e, życia, jestem wyłączony z e, spotkań towarzyskich, jestem wyłączony z, jestem wyłączony z patrzenia. Najchętniej wtedy zazwyczaj zamknąłbym oczy, zamykam oczy. Chcia, chcę przebywać w chłodnym e, pomieszczeniu, w chłodnym otoczeniu, z lodem na głowie, z e, e, mokrą ścierką. E, co dalej? Jak walczyć? Bo tak, jak przeciwwskazać, jak przeciw, przeciw, hmm, jak się bronić, no to już mówiłem. Piję tą kawę, nawadniam się. E, wiem, że jeżeli jestem odwodniony trochę, lub też mniej piję w ciągu dnia, to jest kolejny powód. Aczkolwiek nie zawsze, ale wtedy, i wtedy, kiedy poczuję, że ta głowa najprawdopodobniej będzie mnie boleć, bo takie mam, taki jest pierwszy objaw, że czuję, że e, e, głowa chyba będzie boleć. Takie głupie, ale, ale tak jest. I ja to też tak nazywam właśnie, że czuję, że będzie mnie boleć głowa, że już to jest nieuniknione. Eee, <clears throat> zaopatruję się, wczoraj znowu tego nie zrobiłem, ale zaopatruję się w tabletki e, musujące przede wszystkim, przeciwbólowe, ale musujące, z kodeiną, z kofeiną i z paracetamolem. E, to jest to, co mnie, e, że tak powiem, e, doprowadza do e, stanu używalności. E, ale, przepraszam, ale nie od razu. Em, na początku muszę swoje jakby przepękać. Przynajmniej trochę. I w momencie, kiedy mm, boli już mnie ta głowa mocno, już, już, już jestem w tej stanie migreny, yy, ma to, znowu w moim przypadku, tak, ma to yy, bardzo duże połączenie z żołądkiem. Dlaczego? Ponieważ jeżeli yy, zbiera mi to wszystko na wymioty. I był taki moment, raz był taki moment, że zwymiotowałem. Tak było, tak, na, jakby powiedzieć, jeden z pierwszych tych razów, gdzie bolała mnie głowa. Zwymiotowałem i e, jedyny napój, jaki miałem blisko siebie, był rosół. E, I wypiłem ten rosół i Gorący jak pierun, tak? Czyli jakby wymiotami pobudziłem żołądek, a tym, że był pusty i wrzuciłem do niego rosół, spowodowało to, że nagle poczułem, że głowa zaczyna mniej boleć. I wtedy dodałem dwa do dwóch, poszukałem troszeczkę w internecie i tak dalej i odkryłem, że jest związek. I co zrobiłem? Mm, w momencie, kiedy następny raz bolała mnie głowa, zmusiłem się do wymiotów jak najszybciej. Wypiłem tłusty napój w postaci właśnie rosołu również. Mm, I następnie wypiłem dawkę, e, dwie tabletki kodeina, e, kofeina, paracetamol i ból głowy ustąpił po pewnym czasie, pół godzinie, godzinie, jakoś tak. Więc to jest jakby dla mnie trochę ratunek, tak mi się wydaje. Inaczej, e, nie wydaje mi się, to jest dla mnie ratunek, tym się bronię często i tak często jakby zwalczam, nie jakby, zwalczam to, co aktualnie się ze mną dzieje. Mm, ale <clears throat> następnego dnia, inaczej, do końca tego samego dnia, później nawet i w nocy, ale to też zależy tak naprawdę, nie wiem od czego, ale to też różnie bywa, ale, y, następnego dnia również czuję, że ta głowa mnie bolała, czyli mam taki, mam taki posmak. Śmieszne, ale, ale prawdziwe. Mam taki posmak i czuję, że ta głowa bolała. I jest to takie uczucie dobre, ponieważ czuję to w czasie przeszłym, tak? Czyli nie czuję, że to idzie, tylko czuję, że to przechodziło. Tak samo teraz mam właśnie. Mam y, wory pod oczami wtedy, y, mam... Y, jestem wrażliwy na światło, tak jak i teraz. Nie dlatego mam okulary. Mam okulary dlatego, że jest naprawdę... E, słońce świeci po prostu. E, i, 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 I też pomaga mi to, że wyjdę na świeże powietrze. Dobrze byłoby, jakby świeże powietrze, jakby to było jeszcze było chłodno, nie gorąco. E, I kładę mm, na głowę ręcznik. Przypomniało mi się teraz, jak byłem w Tajlandii w dwa tysiące szesnastym roku na ślubie. W szesnastym? Chyba tak. siedemnastym. Nie pamiętam. W dwa tysiące siedemnastym chyba. W każdym razie, yy, właśnie zaczęła boleć mnie głowa. Było piekielnie gorąco, trzydzieści osiem stopni. Wysoka wilgotność powietrza, ale zaczęła boleć mnie głowa. Miałem tabletki ze sobą, solpadinę. Kodeina, e, kafei-, kofeina i paracetamol. So-, solpadinę. To jest mój sekret. Eee, I <clears throat> Musieliśmy zrobić sesję, e, sesję ślubną. Był wynajęty ośrodek, ośrodek, w którym oni nie mieszkali, czyli przenieśliśmy się, no i mieliśmy godzinę, żeby zrobić tą sesję, godzinę, półtorej, coś takiego. W każdym razie e, nie mogłem powiedzieć nie. <laughs> Była praca do wykonania. Mm, na dodatek przy tych sesjach y, trzeba dobrze być entuzjastycznym, tak? Nie pokazywać to, że coś ci jest nie tak. Para ma być zadowolona, para ma się cieszyć, to jest ich y, czas y, w życiu, to jest ich czas, nie twój czas, nie mój czas, ich, tak? Wszyscy mają się cieszyć i nie myśleć o tym, że tego gościa boli głowa. To nie on jest głównym yy, tym. Ja jestem maestro, ale to nie ja jestem orkiestrą. W każdym razie zajechaliśmy do tego ośrodka i musieliśmy czekać na kierownika. Tam czekaliśmy z piętnaście dwadzieścia minut i później na parę. I podeszła do mnie yy, jakaś kobieta, tam mieszka, pra-, pracująca, młoda dziewczyna, i się zapytała, czy wszystko w porządku ze mną. Ja powiedziałem, że boli mnie głowa. Dała mi tabletkę zwykłą. Zwykłą tabletkę wtedy mi dała, paracetamol, ale dała mi ręcznik nasączony yy, eukaliptusem. Bardzo zimny ręcznik. Potwornie zimny. Położyłem na głowę go, usiadłem, odchyliłem głowę do tyłu, po dziesięciu minutach przeszło. Jak, jak z, z bicza strzelić. I nie wróciło. A więc e, pomaga zimne e, i ten eukaliptus. E, ja wtedy pytałem, co to jest i tak dalej, ponieważ byłem w Tajlandii, tak? Bałem się, żeby nie dali mi czegoś, co mnie, nie wiem, zwali z nóg, czy spowoduje jakieś dziwne reakcje. No po prostu nie wiedziałem, czy mogą mi coś dać, co mnie wprowadzi w jakiś dziwny, nie wiem, no w cokolwiek dziwnego. Cokolwiek dziwnego mogłoby być, tak? I, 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 i że będzie mi źle, będzie mi niedobrze, będzie mi... Yy... <clears throat> No, cokolwiek mogłoby się wydarzyć, tak? Byłem w Tajlandii. Nie w, nie w kraju, gdzie przewidywane są rzeczy, tylko no, w Tajlandii, no. Więc yy, ból głowy, yy, ból głowy może być bardzo inaczej, jest bardzo zły. Powiem wam tak, wolę taki ból głowy, jak jest na kaca, niż migrenę. Yy, jest to ból głowy, który łatwo zwalczyć, mówię o tym kacowym, nie o migrenie. W porównaniu do migreny. Nie chciałbym tu porównywać, bo to nie jest żadna licytacja, ale, ale naprawdę ból głowy jest taki zwykły, kacowy jest prosty, ponieważ też wiem, czemu powstał. A migrena Do tej pory naukowcy i nie tylko nie wiedzą, dlaczego powstaje. Okej, znowu powiesz, przecież mówiłeś na samym początku, że yy, może od odwodnienia, może od tego, że brak kofeiny, może coś. Mm, może od tego, że właśnie organizm się przyzwyczaja do czegoś, później tego nie ma. Może tak, ale w dalszym ciągu yy, migrena pozostaje w sferze yy, obra-, ob-, oblana jest takim, takim pyłkiem tajemnicy. Na razie yy, kupcie sobie bazie, yy, nie miejcie migreny. Najlepsze jest wyjście nie mieć tej migreny. <laughs> Cześć.